17:54 JBR News. Jakub Kwiatkowski, zapraszam. Polacy poszli do pracy, dzieci poszły do szkoły, żadnych wypadków, żadnych morderstw. To właśnie dziś zalegalizowano marihuanę w Polsce. Reportaż Tobiasz Jaracz.
Czy faktycznie nic się nie dzieje? Czy nic się nie zmieniło? Zapytajmy o to ludzi.
Nie zauważyłem nic szczególnego.
Jaka jest różnica między wczoraj a dzisiaj?
Tak bardziej zielono jakby.
No, powiem Ci, że bardzo cieszy mnie taka wiadomość, informacja o legalizacji konopi.
Czy zauważyła Pani dzisiaj jakąś zmianę w stosunku co do dnia wczorajszego?
Nie, nie zauważyłam.
A czy ma Pani może jakieś zdanie w tym temacie, ponieważ robimy ankietę?
To znaczy chodzi o to, żeby zalegalizować hodowlę tej, uprawę tej konopi i co? I mają być z tego narkotyki potem, tak?
To znaczy, no podobno mają być z tego lekarstwa, prawda, ubrania, konopia włóknista, chodzi tutaj o głównie przemysł przędzielniczy.
To służyło społeczeństwu, ludziom, to dlaczego nie?
Aha, rozumiem. Dziękuję Pani bardzo. Do widzenia. I jak widać, nic się nie dzieje. Nuda. Nic się nie zmieniło. Nuda. Więc po co było tyle szumu? Spod pomnika Jimiego Hendrixa relacjonował dla Państwa Tobiasz Jaracz.
Dalsze informacje z kraju. Medal odwagi dla policjantów w Piździdołku za brawurową akcję, która zapobiegła tragedii w parku.
00 zgłoś się.
Tak, zgłaszam się 00.
Napad na bank, ulica Błotna.
Na bank, przyjąłem. Jedziemy.
Dobra, i wyruszamy, tak?
Znowu bank, ciekawe co dzisiaj będzie.
Ach, chujowo jak zwykle.
00 zgłoś się.
00 zgłaszam się.
Piją piwo w parku.
Jedziemy na park, piją piwo.
Kurwa.
Nasi inżynierowie odkryli nowy, niekonwencjonalny sposób na łatanie dziur w drogach.
Lecz jeśli chcemy, te wszystkie dziury miłością da się załatać.
Nowa moda w podstawówkach i w gimnazjach. Słoneczko. Zabawa integracyjna stała się prawdziwym fenomenem na koloniach szkolnych i wyjazdach.
Zabawa integruje młodzież i przystosowuje ich do przyszłościowych funkcji. Słoneczko to zabawa dla około 10 osób. Polega na złączeniu się partnerów w tak zwanym kółeczku. Dziewczyny leżą w tak zwanym kółeczku, które ma swoje promyki jakby słoneczne, a następnie następuje tak zwana interakcja z otoczeniem i przystępuje się do zbliżenia i dogłębnego rozpatrzenia problemu w tej zabawie. Jest to kluczowy element, no, nie ma zbytnio dużego zagrożenia, ale zabawa cieszy się dużą popularnością.
Mata do gry Słoneczko jest niesamowicie wygodna, poręczna. Można ją zabrać w każde miejsce, można ją schować w plecaku, w torbie czy w bagażniku. Idealna na biwaki, pod namioty czy też do hotelu. Nie ma to najmniejszej różnicy. Mata do gry Słoneczko zapewnia również bezpieczeństwo i jest atestowana przez Unię Europejską. Zapobiega w 100% niechcianym ciążom. Jeżeli zadzwonisz już teraz, dosłownie w ciągu najbliższych 5 minut dołożymy niesamowitą poduszkę, która pobudza wyobraźnię, jak również pomaga zrelaksować się podczas gry.
Już od wielu lat śledzę rynek z takimi właśnie produktami. Te produkty wprowadzają bardzo konkretne zmiany dla naszych dzieci oraz młodzieży. Mata potrafi pobudzić wyobraźnię dziecka, jak i w pewien sposób przyzwyczaić już do pewnych ruchów. Słoneczko jest to zabawa bezpieczna, bardzo dobrze rozwija nasze dziecko. Dziecko stara się już zgłębiać tajniki życia w tak młodym wieku.
W Polsce wiele się dzieje. Specjalny reportaż Siuda, która wie co z tą Polską. Halo, Siuda?
Polityka chujowo. Sport chujowo. Pogoda chujowo. Drogi jeszcze bardziej chujowo. Wszystko chujowo.
Wielkie otwarcie nowoczesnego dworca PKP w Warszawie tuż przed Euro 2012. Reportaż Tobiasz Kolejarz.
W roku 2007, kiedy Michel Platini ogłosił, że Euro odbędzie się w Polsce i innym kraju, nikt nie przypuszczał, że polskie koleje osiągną szczyty technologiczne na poziomie XXI wieku. A jednak.
Dzień dobry, znajdujemy się pod nowo otwartym budynkiem PKP na Euro 2012. Jest z nami pan prezes Tomasz Malczewski.
Dzień dobry. Znajdujemy się pod nowo otworzonym z myślą Euro 2012 dworcu kolejowym. Architektonicznie jest to ciekawe połączenie nowoczesności, funkcjonalności z elementami stylu retro oraz elementami zieleni na budowli. Udało nam się rozwiązać problem kolejek do kas poprzez zamknięcie kas biletowych. Udało nam się zaoszczędzić cenne pieniądze, które wydalibyśmy na oświetlenie dworca Nie instalując tam lamp, ponieważ jest lato i jest jasno. Tory kolejowe na dworcu przystosowane są do szybkich i nowoczesnych pociągów, które dowiozą kibiców na mecze w 2012 roku.
PKP w tym roku dało z siebie 120%. Jak widać, mamy się czym szczycić. Czekamy tylko na przyjazd kibiców. Spod dworca PKP Tobiasz Kolejarz.
Dziś po raz pierwszy w historii odbył się marsz pedofilów. Pedofilii. W każdym razie manifestowali swoje racje.
Jako specjalista i seksuolog jestem w stanie powiedzieć, iż ten marsz otworzy nowe okno na świat dla takich właśnie ludzi, którzy urodzili się już tacy na początku, nikt nie decydował o tym, kim mają być. Już w średniowieczu i w starożytności dochodziło do różnych takich aktów, kiedy młode dziewczynki wychodziły za mąż lub musiały urodzić dziecko. Jest to naturalny proces w społeczeństwie. Myślę, że jest to dla nich szansa, aby wybić się na światło dzienne. Zamknięci w budynkach nie mogli manifestować swoich racji. Teraz jest to bardzo możliwe. Ten marsz jest wspaniałą rzeczą. Myślę, że rodzice, opiekunowie nie powinni się martwić, ponieważ już od przyszłego roku, z lutego 2011, wprowadzą pełnoletność dzieci od 9 lat, które myślę, że wprowadzi wiele rewolucji.
Jestem Ala, mam 10 lat. Jestem świadoma swojego wyboru, swojego partnera i rząd nie będzie mi się wpieprzał w moje życie prywatne i sama będę decydować, co będę robić i z kim.
Każdy ma prawo do miłości. Ty również.
Normalni ludzie, których możemy spotkać na co dzień w normalnych miejscach i to może być każdy z nas.
Bobas, no, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu? Ta. Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od 2 dni jest tak upierdolony stół, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Może by ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił. A jak tu będzie gówno na stole leżało, to je też pokażesz, czy będziesz protestował? Bobas, to nie jest coś wymyślić, dobra? Trzeba po prostu powiedzieć Marcinowi tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który się poczuwa minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 4 milionom ludzi przed telewizorem. Ujebany keczupem czy nie wiem czym.
JBR Sport. Na początek. Groch z kapustą jako nowy sposób na zwycięstwo naszych sportowców.
Na treningu 99 metrów, 5 metrów dalej, 98,5, dzisiaj 2 metry dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Adam Małysz.
No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Jest!
O!
Ustał!
Groch z kapustą, temat kontrowersyjny. Doping czy nie? O zdanie zapytam naszego specjalistę, analityka medycznego Kamila Lewandowskiego. Kamilu, co byś mógł powiedzieć o zawartości grochu z kapustą? Czy jest to doping?
Cóż, można by bardzo dużo spekulować, ale jak mówią wiarygodne źródła, w rodzinie Fabaceae w nasionach licznych gatunków groszku występują silne neurotoksyny. Są to okasylowe pochodne kwasów diaminopropinowego i diaminomasłowego. Jednym słowem, pierdzenie.
A teraz krótko, czy pierd jest dozwolony, czy nie?
Pierdzenie na pewno w pewnym stopniu wspomaga sportowców, jednak ciężko nazwać to dopingiem. Co prawda sam groch i to, co z niego jest wydalane w nadmiernym stężeniu, zdecydowanie bardzo wspomaga samego sportowca i zdecydowanie też przeszkadza wszystkim sportowcom zaraz za nim.
Dziękujemy za tą w miarę konstruktywną opinię. To był Kamil Lewandowski, analityk medyczny, a teraz kolejny temat. Kadra na Euro 2012 właśnie nam rośnie.
No, Euro 2012 już jest bardzo blisko. Taktyka to 4-4-2-2. Myślę, że chłopaki będą wiedzieli, co mają robić. Oskrzydlamy lewe skrzydło i ogólnie do przodu. No, ja się na piłce nożnej nie znam za bardzo, tylko jestem trenerem, podaję napoje. No, liczymy na mecz o honor. Myślę, że z Hondurasem,
To jest euro.
no to z inną drużyną, z Kazachstanem też nam dobrze pójdzie.
Jakie nastroje w szatni?
Myślę, że w szatni są bardzo dobre nastroje, nowe półki i krzesełka bardzo dobrze wpływają na percepcję zawodników i ogólnie do przodu.
A jaka atmosfera w zespole?
Atmosfera bardzo dobra, na wczorajszej imprezie, no myślę, że wszyscy byli szczęśliwi. Nigdy nie widziałem meczu z bliska, myślę, że dadzą sobie radę, dużo mi płacą i tak mu pozostanie.
Sensacja w Nepalu. Hermafrodyta, pół facet, pół kobieta, pobija rekord w biegu na 100 metrów. Bieg w workach staje się nową domeną braci syjamskich. I na koniec, nowa dyscyplina olimpijska, taniec z gwiazdami. Życzmy im powodzenia. A teraz Kaja opowie nam o pogodzie. Dziękuję.
Od Pomorza po Warszawę będzie piękna pogoda, stopnie około 25, więc ciepło. Na Śląsku i Dolnym Śląsku znowu pada deszcz, znowu są burze, znowu są powodzie. Pierdolę.
Dziękujemy serdecznie za uwagę, życzymy miłego wieczoru i zapraszamy jak zwykle jutro 17:54. Do widzenia.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak łatwo rozwiązaliśmy problem, z którym Polacy borykają się od lat. Mianowicie, jak często podczas chęci wyjścia na spacer, poranny spacer, stwierdziłeś, że tak ciężko jest dobrać odpowiednie obuwie. Otóż ten problem już nigdy nie zagości w Waszych domach. Oto nasz najnowszy produkt StepSocks. StepSocks jest to unikalne i niesamowite połączenie skarpet z sandałami. Pomagają one bardzo szybko wyjść w dowolne miejsce, na spacer z psem, na dyskotekę.
Stepsocks odmieniło moje życie. Kiedy założyłem je po raz pierwszy, poczułem się jak prawdziwy Polak. Odkąd je mam, nogi mi się nie pocą i nie muszę się martwić przy zakładaniu skarpetek. Polecam wszystkim Polakom.
Jeżeli zadzwonisz w przeciągu najbliższych 5 minut, jako gratis i nasz prezent za darmo otrzymujesz wspaniałą siekierę.